Witam Was, kochani, w kolejny poniedziałek. A jeżeli poniedziałek, to również podcast Tłusta Owca. Zapraszam Was jak zawsze na moją stronę agatastrzyżewska.com. Tam znajdziecie kolejny odcinek pod zakładką Tłusta Owca. Mam nadzieję, że te podcasty służą Wam również, że delektujecie się tym przekazem, że to wnosi coś głębokiego do Waszego życia. Jest to taka dłuższa forma, gdzie możemy posłuchać o tym, jak wierzące osoby postrzegają rzeczywistość, jak układają swoje życie. Rozmawiam z tak wieloma ciekawymi osobami, że jest to dla mnie wielka radość, że nie tylko ja mogę tego słuchać, ale również się tym dzielić. Tak więc jeżeli nie znajdziecie kolejnych odcinków tutaj na YouTubie mojego podcastu, to zajrzyjcie na stronę agatastrzyżewska.com i tam zostawcie swój komentarz, ponieważ najlepsze dyskusje toczą się właśnie na mojej stronie. A teraz już zaczynamy. Wczoraj żeśmy rozmawiali o tym, że kiedy Jezus przyjdzie, to nas wszystkich przemieni. Tych, którzy są wierzący, tych, którzy żyją, którzy na żywo doczekają Jego przyjścia, a ci, którzy umarli, zostaną wskrzeszeni i również przemienieni. I to jest po prostu świetna, wspaniała nowina. Dzisiaj bym chciała, żebyśmy przeczytali parę wersetów dalej, gdzie ta myśl o niezniszczalności jest rozwinięta. Tak więc w pierwszym liście do Koryntian w 15 rozdziale przeczytamy sobie od 54 do 57 wersetu. A gdy to, co zniszczalne, przeoblecze się w niezniszczalność, a to, co śmiertelne, przeoblecze się w nieśmiertelność, wtedy wypełni się to słowo, które jest napisane: połknięta jest śmierć w zwycięstwie. Gdzież jest, o śmierci, twoje żądło? Gdzież jest, o piekło, twoje zwycięstwo? Żądłem zaś śmierci jest grzech, a siłą grzechu prawo. Lecz dzięki niech będą Bogu, który dał nam zwycięstwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Tak więc człowiek jest istotą śmiertelną do momentu, aż nie przyoblecze się w nieśmiertelność. I ta nieśmiertelność jest związana z przyjściem Jezusa Chrystusa w momencie, kiedy On przyjdzie po nas, to nas żyjących przyoblecze w nieśmiertelność, przemieni nas, tak że będziemy mieli takie ciała, cali, będziemy tacy, jaki jest Bóg. I tak samo ci, którzy umarli, zostaną przemienieni, także już więcej umrzeć nie będą mogli. I czytamy tutaj o tym, że wtedy wypełni się takie proroctwo, takie słowo, że śmierć będzie połknięta w zwycięstwie. Śmierć jest czymś, czego się ludzie najbardziej boją.
I robią bardzo dużo złych rzeczy w imię tego, żeby nie umrzeć. Są w stanie zdradzić swoich przyjaciół, wydać na śmierć swoich bliskich. Są w stanie dopuścić się strasznych rzeczy w imię tego, żeby po prostu nie umrzeć, żeby przeżyć. Często może im się udać, tak, że przeżyją i na pewno czytaliście różne historie wojenne w szczególności, kiedy ludziom udawało się przeżyć tragiczne warunki, ale jeżeli było to kosztem tego, że poszli na kompromis ze swoim sumieniem, to często nie mogą sobie tego darować całe życie albo popełniają samobójstwa jakiś czas później, ponieważ zaprzedali swoje dusze, ponieważ tak naprawdę, naprawdę umarli duchowo, wewnętrznie, czyniąc coś, co jest wbrew Bogu, wbrew temu, co jest dobre, co jest przyzwoite. I to są tragiczne historie. Diabeł wie o tym, że człowiek boi się śmierci. Jest to dla niego, to są takie lejce, którymi trzyma ludzkość w niewoli. Trzyma, manipulując, dyrygując, tak żeby ludzie byli po prostu na jego usługach. Ale czytamy o tym, że zwycięstwo pochłonęło śmierć i tym zwycięstwem jest Jezus Chrystus. 57 werset mówi: lecz dzięki niech będą Bogu, który nam dał zwycięstwo przez naszego Pana Jezusa Chrystusa. Wiecie, w Jezusie Chrystusie odnosimy zwycięstwo nad śmiercią. I to jest coś niesamowicie potężnego, bo to oznacza, że my nie podlegamy już tym samym prawom, które są na świecie. Owszem, to nasze zewnętrzne ciało, ono może umrzeć, ale tak jak czytaliśmy przed chwileczką, wraz z przyjściem Chrystusa zostaniemy przemienieni. Tak więc jest to pewien sen, jest to pewien stan, który jest przemijający. Tak więc to, co zrobił Jezus Chrystus dla nas, jest zwycięstwem. To jest zwycięstwo Jego, które odniósł na krzyżu. Pokonał śmierć, kiedy zmartwychwstał. A my teraz możemy korzystać z tego, co Jezus zrobił. I również wierząc w Niego, już nie podlegamy tym prawom, które są na świecie, ale podlegamy Bożemu prawu, które mówi, że Jego potęga, że Boża potęga jest większa niż śmierć, większa niż grzech, który żeśmy popełnili, ponieważ Jego łaska i miłość przerasta to, co możemy cokolwiek złego zrobić i kiedy przychodzimy i doświadczamy usprawiedliwienia, po prostu Boże prawo wtedy góruje nad prawem śmierci i grzechu. I to, co się stosuje tutaj, kiedy ludzie grzeszą, kiedy chodzą z dala od Boga i są na terytorium diabła, przestaje mieć zastosowanie dla nas, ponieważ my przechodzimy z Królestwa Ciemności do Królestwa Bożego Syna, a tam panują inne warunki. W Królestwie Bożym jesteśmy przemieniani, także śmierć już do nas nie ma zastosowania. I wiecie, kiedy czytamy w Apokalipsie, na samym końcu, ostatnia księga, że będzie wielkie ognisko, <laughs> będzie wielki ogień, do którego będzie wrzucony diabeł, źli ludzie, którzy nie chcieli żyć blisko Boga, ale będzie wrzucona również śmierć. To to jest dobra nowina dla nas, którą już teraz możemy przyjąć i już się tym cieszyć, już mieć błogosławieństwo z tym związane. Czytamy tutaj o tym, że śmierć, o śmierci, gdzie jest twoje żądło? Tak? Gdzie jest ten oręż, którym nas kłułeś, zmuszałeś do niewoli? Piekło, to jest przetłumaczone jako piekło, ale w oryginale jest mowa o miejscu, gdzie przebywają umarli. Kraina śmierci, kraino śmierci, gdzie jest twoje zwycięstwo? Życie króluje w miejsce śmierci. Jezus Chrystus, który przyniósł życie wraz ze swoją osobą, dokonuje całkowitej transformacji tego świata. Także to, co ulegało zniszczeniu, przestaje temu ulegać i zaczyna Boże życie triumfować, zwyciężać. I ostatni 56 werset. Żądłem zaś śmierci jest grzech, a siłą grzechu prawo. Człowiek nie jest w stanie sam przestrzegać prawa. I o własnych siłach, ponieważ nie jesteśmy w stanie tego zrobić, to prawo staje się dla nas czymś bardzo kłopotliwym, tak? Ponieważ jest to prawo, którego nie jesteśmy w stanie przestrzegać, więc równocześnie to prawo niesie ze sobą wyrok, wyrok śmierci. Każdy, który nie przestrzega prawa, będzie skazany na śmierć. Ale w momencie, kiedy pojawia się Jezus Chrystus i proponuje nam, zamiast usilnie starać się przestrzegać prawa, oferuje nam inny sposób. Mówi: przestań przestrzegać prawa, ale skup się na wierze we mnie, na relacji ze mną. Przyjmij to, co ja zrobiłem dla ciebie. Przyjmij jako darmową, przyjmij jako dar, jako prezent ode mnie. I wraz z tym prezentem niech miłość, wdzięczność i radość dokonuje przemiany twojego wnętrza, tak żeby mój duch mógł zamieszkać w tobie. A kiedy on w tobie zamieszka, to on przekształci cię w ten sposób, że będziesz przestrzegał prawa, ponieważ ja jestem prawem, ponieważ Bóg jest prawem i Bóg, który mieszka w nas, dokonuje tego, co słuszne i sprawiedliwe.
Wypełnia w nas wyroki prawa, postanowienia prawa. I wtedy prawo nie jest dla nas niczym złym, ciężkim, obraźliwym. Nie boimy się prawa, ponieważ to prawo wypełnia się w nas. Nie dlatego, że my to robimy, a dlatego, że On dokonuje tego w nas i poprzez nas. I to jest coś niesamowitego, ponieważ może się wydawać, że jeżeli my nie będziemy się skupiali na zrobieniu czegoś, to to się nie dokona. A Bóg mówi właśnie, moja ekonomia zbawienia jest zupełnie nielogiczna. Skup się na mnie, na moich sprawach, na Bożym Królestwie, a ja będę dokonywał w Twoim życiu czynów pełnych mocy, których w życiu byś sam nie był w stanie zrobić. Nawet jakbyś się starał i wszystkie pieniądze, środki i czas zainwestował w to, żeby czegoś dokonać, w życiu byś nie osiągnął tego, co ja zrobię w Twoim życiu, jeżeli Ty mi oddasz swój czas, swoje pieniądze, swoją przestrzeń, swoje życie, swoją uwagę. Jeżeli oddasz mi to wszystko, to w Twoim życiu dokona się prawdziwy cud. Cud zwycięstwa. Panie Boże, <laughs> drogi Tato w niebie, dziękujemy Ci za te dobre słowa. Dziękujemy Ci za to, że Ty nas przemieniasz, że Ty sprawiasz, że nie stosują się już do nas te prawa związane ze śmiercią i grzechem, że możemy żyć w innym wymiarze razem z Tobą. Dziękujemy Ci za Jezusa Chrystusa. Dzięki Niemu to wszystko jest możliwe i mamy do Niego dostęp, mamy dostęp do Ciebie. Nie podlegamy już śmierci i możemy ubrać się w nieśmiertelność. Możemy stać się Twoimi dziećmi, które będą żyły wiecznie. I to jest naprawdę dobra nowina. Dziękuję Ci za to wszystko. Chcemy żyć na chwałę Tobie. Nie chcemy marnować czasu, nie chcemy marnować sił. Chcemy to wszystko Tobie oddać, ponieważ Ty jesteś godzien, by przejąć kontrolę nad naszym życiem, żeby uwielbić się w każdej minucie naszego życia, żebyś Ty był widoczny, żebyś Ty był tym, który decyduje o tym, jak nasze życie wygląda. Tobie niech będzie chwała. Modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, bardzo jestem ciekawa Waszych komentarzy, w jaki sposób Wy dostrzegacie, że Bóg robi w Was coś, co jest dla Was zaskakujące i wspaniałe. Co wiecie, że nie robicie Wy sami, bo nie bylibyście w stanie tego ani wymyślić, ani przeprowadzić, bo nie macie takiej silnej woli i nie macie wcale takich możliwości. Ale Bóg robi coś w Was takiego, co Was zachwyca, co wiecie, że to robi On. Proszę, podzielcie się tym w komentarzu. Chcielibyśmy cieszyć się razem z Wami. Chcielibyśmy Bogu oddawać chwałę za to, co czyni u Was, w Waszym życiu i też wiemy, że będzie czynił w naszym. Do zobaczenia jutro z Panem Bogiem. Trzymajcie się, pa pa.